Nie zaproszą apostoła Pawła, czyli dzisiejszych czasów Bogdana Ciecierskiego. Nie zaproszą na tutaj wykład, jak apostoł Paweł jeździł, robił wykłady, albo siedział w więzieniu. No tak se namieszali się jak faryzeusze, gorzej jak faryzeusze, bo faryzeusze nie mieli laptopów, telefonów, sal królestwa. Jezus też nie miał sali królestwa, jako cieśla nie zbudował sobie, był bezdomny nawet. Lisy mają jamy, ptaki niebiańskie gniazda, Syn Boży nie miał gdzie głowy. Czyli bezdomni są najbliżej prawdy Bożej, sieroty wdowy.
No a wszystkie religie właśnie są w świecie i na modłę tego świata chodzą.
Także świadkowie Jehowy w ich Srebrzance, jesteśmy świadkami Chrystusa, Kolosan, Kolosan jeden, dwa, o tutaj gdzieś.
Jeden, dwa.
Stale zwracają uwagę na,
Stale zwracaj uwagę na siebie i swoje nauczanie. Rób to nieustannie, bo dzięki temu wybawisz zarówno siebie, jak i tych, którzy cię słuchają.
no, czyli tu pisali nauczanie, ale to chodzi o przekazywanie tych nauk, bo jest jeden nauczyciel i, i, i co? Udowodnimy, że mamy srebrzankę, ale nie jesteśmy świadkami Jehowy. Świadkowie Jehowy mają srebrzankę, ma strażnicę, jest rozmowa. No ale tych, tych tutaj zaślepił szatan, bo Chrystus oślepia. Jakby z nami rozmawiali, to od razu by była rewolucja, by niewolnik musiał się schować do urlika, bo Chrystus by był tak Abraham, jak Mojżesz by wprowadził lud do ziemi obiecanej, czyli do raju. Jakby się nawrócił Chris Daniel, nie? Bo nad nim by tylko był Chrystus. Nie, nie Bogdan, tylko Chrystus. Ja jestem sługą Chrystusa, Chrisa Daniela, żeby mu przekazać prawdę, jak apostoł Paweł czy Piotr. <clears throat> Ale apostoł Paweł nie dostał, nie otrzymał prawdy od Piotra, tylko jak przyszedł do Damaszku, Dzieje Apostolskie, dziewiąty rozdział od pięć do dwudziestu, otrzymał osobiście od Jezusa, Emanuela, który jest Bóg prawdziwy, z Boga prawdziwego i Boga nie można zobaczyć i zostać przy życiu, bo Chrystus już miał chwałę od swego Ojca i apostoł Paweł, czyli Szaweł, był trzy dni niewidomy, bo dostał po oczach chwałą. Boga nie można zobaczyć, zostać przy życiu. No to tylko błysk zobacz. No i słyszał głos jeszcze.
Tak, ja jestem Jezus, którego ty prześladujesz.
No i mo- można być miłym.
Idzie wytrzymać, to już nie jest zima.
No to nie zima.
<laughs> Jeszcze, jeszcze temperatura poniżej Nie spadnie w tej chwili, przynajmniej w tej chwili, nie?
No jak spadnie, jak Jehowa już straci moc zakłamania, to Chrystus czeka, król Izraela. I tu jest Ojciec Zbawiciel, Bóg Ojciec Chrystus. W ten sposób przychodzi do zburzcie tę świątynię i w trzy dni odbuduje. Czyli tutaj mamy Jana dwa dziewiętnaście, drugi Piotra trzy osiem, u Boga jeden dzień jak tysiąc lat. Objawienie trzynaście osiemnaście, kto ma rozum, no, mo-, może policzyć, jak umie liczyć, ale nie wszyscy używają logicznego myślenia, żeby był sens, logika. Także mało jest wnikliwych ludzi, którzy wnikają w słowo. Bynajmniej my ich nie widzimy teraz, może gdzie są pochowani. siedem tysięcy jeszcze im zgięło nogi, kolan przed Baalem, czyli fałszywym Bogiem. Ale Chrystus jest tutaj właśnie na drzewie zielonym i na prawicy jako anioł, łotr. Mówi, wspomnij Jehowa, jak będziesz w swoim królestwie. No to jest strażnica Jehowy. Czyli on powiedział, wspomnij Jezu, jak będziesz w swoim królestwie. Czyli Chrystus ma królestwo od swego Ojca. Jehowa rzekomo Ojciec Chrystusa, ale on nie mówił Jehowo, tylko Ojcze. Wysławiam Cię, Ojcze. I tu mamy służebnictwo gromady na Syjonie. Kamień jest, który się potykają. Pierwszy Piotra, drugi rozdział od pięć do dziesięć, Izajasza sześćdziesiąt sześć osiem. W ciągu jednego dnia narodzi się Syjon. Z prawdy. Jakiej prawdy? Chrystusa, nie naszej. Efezjan cztery dwadzieścia. W żadnej religii prawdy nie ma. Nie tak się nauczyliście Chrystusa. No oni tu głoszą Jehowy, niewolnika, słuchają. Także oni pozbawili Chrystusa właśnie tych wszystkich tytułów. Katolicy go robią jako małe dzieciątko i na patykach go trzymają, jakby to Zbyszek powiedział. A Chrystus wyzwala, bo jest wolny. W pierwszym wieku jako Syn Boży przyszedł wyzwalać naród izraelski, czyli żydostwo, byli przeciwko Chrystusowi. Znalazł jedenastu prawdziwych Izraelitów, oprócz Judasza to jedenastu. No później był Maciej za Judasza, tak, czyli Tomasz Niedowiarek to za Tomasza Niedowiarka, który błogosławieni ci, co nie widzieli, wierzyli, apostoł Paweł, było dwanaście apostołów. Apostoł Paweł jako apostoł pogan do pogan, Rzymianie poganie. I teraz chrześcijanie nie znają Boga, są gorzej jak poganie, bo mówią, że znają Pisma, znają Boga, że wierzą w Boga. No ale demony też wierzą i drżą. My nie jesteśmy chrześcijanami na Jana Chrzciciela, my jesteśmy chrystianami. Chrystus nas chrzci duchem prawdy i ogniem, tym duchem, co zesłał w postaci języków ognia, dzień pięćdziesiąt dni po zmartwychwstaniu. Dzieje apostolskie jeden piętnaście, około sto dwadzieścia osób przyszło na miliard, na milion Żydów. To dzisiaj na osiem miliardów ludzi jest jeden Abraham, Mojżesz, Eliasz, Izajasz, jest jeden Bogdan, jedna Urszulka, jeden Zbyszek, czyli macie trzech Chrystian, czyli Emanuelitów, prawdziwych świadków Chrystusa, Dzieje Apostolskie jeden osiem, Hebrajczyków trzynaście osiem, Chrystus się nie zmienia, wczoraj, dziś ten sam na wieki. I Hebrajczyków trzynaście piętnaście, wychwalamy Chrystusa, bo Jemu się należy cześć i chwała, tylko Chrystusowi, co apostoł Paweł się nawrócił, Maria go urodziła i nie była jego matką, bo niewiastą, Bogorodzicą. Niech Chrystus ma prawo i Galacjan sześć dwa, jedni drugim brzemiona noście i tak roz, roz, no, wypełnicie prawo Chrystusa, czyli świadkowie mają problem, nie wiedzą o tym, bo śpią. Mateusz dwadzieścia pięć, piąty, szósty werset. Zasnęły wszystkie te panny, dziewice, tak, te księżniczki, a król młody czeka. Chrystus czeka, by one przyszły na wesele z prawdy Jego i by były zaślubiny, bo na podstawie rodziny Chrystus jako, jako Kościół, czyli z Kościół, ale chodzi tu o, o króla Izraela i księżniczkę, czyli jego żonę oblubienicę, czyli jego matkę. Pierwszy Tesaloniczan, drugi rozdział, siódmy werset, jako matka apostoł Paweł karmi i teraz my karmimy was mat, jako matka. E, Hebrajczyk, e, Galacjan cztery dwadzieścia sześć, Jeruzalem Górna jest naszą matką, czyli my, a tu niewolnik, niewolnik zniewala i oni są dziećmi nieprawymi i sierotami, bo nie znają Chrystusa. Jana czternasty rozdział od siedemnastu do dwudziestu błogosławimy.
Błogosławimy.